Jesteśmy na wizji, bardzo nas to cieszy. Konrad Maciejewski, popatrzmy, co to jutro się nam tutaj pięknie wydarzy. Konrad Maciejewski wygrywa grupę C i jutro trafia na Śmietanę Marszałka albo Nogawkę. Kogo byś wolał? Już z jednym Nogawką grałeś.
Z Wiktorem dzisiaj właśnie skończyłem mecz. Z tatą Wiktora Arkiem też zdarzyło mi się już zagrać. Z Bartkiem Marszałkiem nie miałem okazji zagrać, więc może z Bartkiem Marszałkiem, żeby zobaczyć jakiegoś nowego zawodnika, z którym mógłbym się zmierzyć.
Bartek Marszałek będzie grał teraz właśnie z tatą Wiktora, który tutaj kona. Nie wiem, czy nie będzie potrzebna jakaś pomoc medyczna, bo bardzo, bardzo go zmęczyłeś w tym meczu.
Ja myślę, że tu trzeba jakiś dodatkowy doping przywieźć w postaci brązowej substancji izotonicznej, bo to inaczej chyba się nie skończy dzisiaj dobrze.
Mimo tego, że mecz skrócony, to strach pomyśleć, co by było, gdybyście grali do dwóch wygranych setów pełnych, bo tutaj naprawdę no, niesamowicie wyrównany pojedynek.
No, z Wiktorem już mieliśmy wcześniej szansę nawet zagrać pełen trzysetowy mecz i zarówno dla mnie, jak i dla Wiktora to był ciężki pojedynek. Z Wiktorem no już graliśmy nieraz i zawsze nasze pojedynki są bardzo wyrównane.
Ale zawsze ty wygrywasz, piąty raz, tak?
Ja, jakimś cudem mi się jeszcze udaje. Wiktor jest coraz bliżej i naprawdę bardzo dobrze gra, z meczu na mecz gra coraz lepiej, nasze pojedynki są coraz bardziej zacięte, więc, więc cieszę się, że możemy pokazywać kibicom tutaj obecnym poziom naszego tenisa.
Twoim najbardziej wiernym fanem jest twój tata, bo on ci bardzo, bardzo wspiera w każdym spotkaniu, prawda?
Tak, tak. Jeżeli jestem w Rzeszowie, to tata stara się zawsze być na meczu. Jeżeli jest jakaś transmisja, czy, czy, czy też możliwość oglądania wyników live, to zawsze stara się jej śledzić.
E, jakby patrząc na, na przebieg tego całego spotkania, szczególnie na początku, w pierwszym secie miałeś bardzo dużego pecha, bo nie wchodziły ci po prostu piłka, bo po siatce uderza, wychodziły z kortu albo na ramę je brałeś. Nie było to chyba przyjemne.
No, powiem Ci szczerze, że już się przyzwyczaiłem do takiego biegu rzeczy, na, szczególnie na kortach tutaj, jak mamy cyglastych, nie wiem, zawsze w jakimś dla mnie nieodpowiednim momencie jest jakaś dziura w korcie, jakaś taśma przeciwnika, rama szczęśliwa przeciwnika, więc staram się wzruszyć ramionami i walczyć o kolejny, następny punkt.
Jeżeli jutro pokonałbyś właśnie drugiego zawodnika z grupy D, to w półfinale trafisz na kogoś z dwójki Styś Michalik.
Mhm. E, zawodnika Michalik, nie wiem jak on Marcin Michalik, to, to nie znam tego przeciwnika, a z Szymonem Stysiem znamy się, ponieważ to jest mój dobry kolega, z którym graliśmy w młodzieżowym wieku w tenisa, więc znamy się dobrze dosyć.
Nic ci to nie mówi. Marcin Michalik z Krakowa. Powie, powiedz mi z Simonem, jak wyglądają, tak już patrząc dalej, no na półfinał, bo jutro od dziesiątej tutaj będą ćwierćfinały, potem dziesiąta ćwierćfinał Styś Michalik, jedenasta ty zagrasz swój ćwierćfinał, dwunasta Kula Bukow Szczotka, trzynasta Olko Wiktor Nogawka, no i potem o czternastej półfinały, piętnastej drugi półfinał i siedemnastej finał. Jak byś zapatrywał się na mecz z Simonem Stysiem, jaki masz z nim bilans?
Z Szymonem dawno bardzo nie graliśmy w tym, jakiegoś ważnego meczu, więc ciężko mi jest powiedzieć, jaki może być przebieg spotkania.
A co się dzisiaj zaskoczyło? Na przykład słabsza postawa Patryka Majewskiego, który nie wyszedł z grupy A?
No myślę, że to jest bardzo duża niespodzianka, że Szymon w ogóle wygrał tą grupę, ponieważ miał naprawdę trudnych przeciwników i Dominika Szczotka wyszedł przecież z dziewięć siedem w super tiebreaku, więc pokazał, że ma bardzo silną psychikę i potrafi dobrze grać pod presją. Udało mu się wygrać jedenaście dziewięć, no i z Patrykiem też super tiebreak, więc miał dwa ciężkie mecze. Widać, że jest przygotowany kondycyjnie, fizycznie, więc bardzo jestem ciekaw tego, co się dalej w tym turnieju wydarzy.
O, popatrz, ja tutaj widzę, nie wiem, czy ty widzisz, widzimy się oczywiście z opóźnieniem sporym, ale my tutaj mamy w lewym dolnym rogu tutaj grafiki, tak, które są, które odnoszą tabelę. Przyznasz, że transmisja jest zrobiona dość profesjonalnie.
Tak, tak, tak. Uważam, że jest na bardzo wysokim poziomie. Podoba mi się organizacja tych wszystkich turniejów, które miałem e, okazję brać udział w e, cyklu Łukacijewska Cup w Rzeszowie. Przykro, że tylko udało mi się być tylko w Rzeszowie, bo naprawdę bardzo fajna, bardzo fajny pomysł, bardzo fajna organizacja, naprawdę jestem bardzo zadowolony.
To bardzo miło takie rzeczy słyszeć. E, właśnie, czy będziesz brał udział w innych turniejach Polskiej Ligi Tenisa? Czy będziesz brał, o tu widzę, że tak mamy koszulkę taką ze sobą, to twoja?
Tak, tak, to jest moja czerwona koszulka mojego sponsora kontraktorowego firmy Babolat, więc zarówno tutaj, o tutaj logo, lokowanie produktu. Eee...
Też gram tą rakietą.
O, no to jeszcze większe lokowanie produktu. Wiktor też gra Babolatem, więc jeszcze większe <laughs> lokowanie produktu.
Ale nie zapominajmy, że piłki dostarcza firma Pacific.
Zgadza się. Od Łukasza Puka. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Łukasza Puka. E, Konradzie, fajnie mi się z tobą gada, jeszcze bym sobie trochę z tobą pogadał. Powiedz mi, czy bierzesz, czy nie wiem, czy zadałem ci to pytanie, czy nie, ale czy zamierzasz...
Tak, przed chwilą. Chodzi ci o te turnieje. Myślę, że jeżeli będę miał tylko wolny weekend, to będę starał się pojawić w Krakowie, będę chciał pojechać do Katowic, czy też może zrobić sobie taki wolny weekendowy weekendzik, wolny weekendowy weekendzik w Sopocie na przykład.
No Sopot to jest takie, patrząc na jakby, jak się zawodników pytamy, kiedy, gdzie by zagrali, to w tym Sopocie chciałby zagrać każdy. Bo, to, bo może dlatego?
No myślę, że u nas jest, jak to wszyscy mówią, spoza Podkarpacia, my już jesteśmy w górach, Rzeszów góry. No to fajnie jest pojechać nad morze. Byłem dwa razy w Sopocie, raz na turnieju, raz tak wakacyjnie i bardzo spodobało mi się miasto, klimat, morze. To coś nowego, jakaś nowa rzecz.
Poczekaj na mnie, nie, nie na chwilkę, bo ty wygrałeś, Konradzie, już pierwsze pieniądze w cyklu Polska Liga Tenisa. Ja ci tutaj pokażę te wszystkie, te wszystkie banknoty, jakie mamy przygotowane dla zwycięzcy. To jest banknot za pierwsze miejsce. To być może trafi w twoje ręce. Będzie tutaj napisany Konrad Maciejewski. Za drugie miejsce w turniejach wszystkich eliminacyjnych Polskiej Ligi Tenisa jest pięćset złotych. E, Kolejnych karteczek nie mamy, ale za, ty już masz sto złotych, zwrot tak zwanego wpisowego, tak? Bo, bo za ćwierćfinał było, było sto złotych. Nie, nie trzeba przynosić. Wszyscy nam wierzą. E, prze, przelew do, po prostu, prawda? A otrzymasz albo w gotówce, no najpierw otrzymasz oczywiście taki honorowy bon. Powiedz mi, czy ty się spotkałeś kiedykolwiek, żeby były takie duże nagrody w turniejach amatorskich?
Zdarzyło mi się mimo wszystko, jednakże to są turnieje pojedyncze, które organizowane są raz do roku. Dwa lata temu i trzy lata temu bodajże w Sanoku była również bardzo wysoka pula nagród, tam za wygranie było tysiąc złotych. Czy też na przykład w tym roku brałem udział i w zeszłym w Moszczenicy, to jest województwo małopolskie koło Gorlic, miejscowość tam również, ale to są pojedyncze turnieje, nigdzie nie ma takiego cyklu jak teraz, tu jest siedem bodajże turniejów eliminacyjnych.
Siedem turniejów eliminacyjnych, z każdego czterech wchodzi do finału w Warszawie.
No i tutaj właśnie a propos właśnie tych nagród pieniężnych, nie dość, że cykl jest bardzo duży, to ta gotówka jest duża i cały czas te, cały czas te nagrody są wysokie, mimo wszystko na ten poziom.
Wciąż możecie się Państwo zapisywać na inne turnieje w w w kropka polska liga tenisa kropka p l. Tam macie wszystkie informacje, tam macie także możliwość zarejestrowania swojego profilu, zapisania się na turniej, dołączenia do tej inicjatywy, która w tym roku co tydzień na wakacjach będzie praktycznie dostępna, z wyjątkiem tam chyba dwóch weekendów. Co tydzień będziemy przeprowadzać transmisję, dlatego prosimy o subskrypcję, prosimy o postawienie nam łapki w górę, znalezienie na Facebooku oraz zapoznanie się właśnie ze stroną Polska Liga Tenisa, bo turnieje są dla amatorów i mimo tego, że wydaje się, że czasami niektórzy boją się kompromitacji, tak? Bo, bo, bo chyba tak jest, że czasami niektórzy nie, nie potrafią przyjść na turniej, bo boją się, że przegrają, no to, to chyba warto zmierzyć się właśnie z zawodnikami, czy to lepszymi, czy to na podobnym poziomie, bo tutaj o wszystkim decyduje losowanie.
Mhm. Uważam, że taka inicjatywa powinna właśnie jak najbardziej propagować tenis i pobudzać ludzi do rywalizacji, bo przynajmniej w moim przypadku nie rozumiem trenowania tenisa dla samego trenowania, przychodzenia, żeby sobie podbijać. Wiadomo, jest, są, są ludzie, którzy grają typowo rekreacyjnie, sobie z trenerem grają po to, żeby po, po prostu się poruszać, ale jeżeli ktoś już gra o wiele więcej, to powinien sprawdzać się w turniejach, bez względu na wynik, starać się grać, bo z każdym turniejem będzie miał coraz większe doświadczenie, bo tur, granie na punkty z kolegą, że tak powiem, na swoim podwórku to jest całkiem co innego niż wzięcie udziału, gdzie przynajmniej obserwują cię cztery, pięć, sześć osób, czy jakieś osoby całkiem z zewnątrz.
Łukasz Puk napisał, że on nas także pozdrawia.
O, no to cieszę się, cieszę się i pozdrawiam jeszcze raz.
Ty dzisiaj e, będziesz spokoj, spokojnie spędzisz noc, że będziesz się przygotowywał, czy jednak, czy jednak no, nie, nie, nie robisz sobie z tego nic, że o jedenastej masz jutro mecz, o, który być może da ci gdzieś perspektywicznie tysiąc złotych.
Postaram się dosyć profesjonalnie podejść do, do tematu i wyspać się i jutro być zwartym i gotowym, ponieważ nie mam zielonego pojęcia, co jutrzejszy dzień może przynieść, a za mną ciężki, ciężki tydzień, ponieważ byłem dużo w Jaśle i codziennie wstawałem czwartej trzydzieści, wracałem do domu koło dwudziestej trzeciej, koło północy się kładłem spać, więc jestem naprawdę bardzo zmęczony.
Co robiłeś w tym Jaśle?
W Jaśle wraz z moim dobrym przyjacielem Włodkiem Winiarskim prowadziliśmy półkolonię tenisową dla dzieciaków. Więc jeżeli ktoś nas z Jasła bądź okolic yy, obserwuje, to na przykład piętnastego lipca jest kolejny turnus, na który serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że będę mógł znowu współpracować z Włodkiem Winiarskim i z aktywną Galicją, więc zapraszam również tam.
Dziękuję Ci bardzo, Konradzie. Jeszcze dzisiaj dwa mecze nas czekają. Dwa mecze w grupie D. Na tutaj po lewej stronie macie Państwo chyba wszystkie informacje. Grupa D jeszcze swoich meczów nie zakończyła. I najgorsze jest to, że ten mecz drugiej kolejki jeszcze trwa pomiędzy Śmietaną a Nogawką. I teraz, jeżeli ten mecz się skończy, to od razu któryś z tych zawodników, który się zgodzi, pójdzie na kort centralny i rozegra, zacznie swoje starcie, czy to z Bartoszem Marszałkiem, czy to z właśnie z Filipem Olko, bo oni jeszcze mają tutaj, czekają na po jednym meczu, więc emocje będą gwarantowane. My postaramy się Państwu pokazać mecz pomiędzy Marszałkiem a Nogawką, a to dlatego, że prawdopodobnie to ten mecz zadecyduje o tym, kto wyjdzie z drugiego miejsca w grupie D i zmierzy się jutro z pierwszym zawodnikiem grupy C, którym jest...
Konrad Maciejewski, pozdrawiam.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję również.
Do zobaczenia jutro.
Do zobaczenia. Dobrej nocy.
Dziękujemy jeszcze raz. Zostaw, zostawcie nam łapkę w górę, zasubskrybujcie, polajkujcie. Niech się ten tenis amatorski w Polsce promuje w naszym kraju. Zapraszamy na krótką chwilę reklam. Za chwileczkę kolejne rozmowy w naszym studiu. Przyjdzie Maksymilian Kłęk. Zgodzisz się, że Maksymilian Kłęk to jest naj, najlepszy komentator tenisowy na Podkarpaciu?
Uważam, że tak jest obiecujący. Jego komentarze są tak niespodziewane jak pogoda w maju w tym roku w Rzeszowie.
W maju cały czas lało, to prawda. Dobrze, to czekamy. Firma Pacific, może teraz ich reklamę puścimy, żeby tutaj przyszedłeś nam <laughs> w koszulce <laughs> konkurencyjnej. To puśćmy firmę Pacific.